Hej, cześć, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Magic, a to jest y, Command Conquer Wojna o Tyberium, kampania Nod. Y, Wschodnie Wybrzeże Stanów Zjednoczonych, prawie zapomniałem, jak ta gra się nazywa, więc dzisiaj naszym celem będzie Biały Dom, by złamać morale armii G D I. Tak więc nie zwlekając, zaczynamy.
All right, fellas. I've been dreaming about this since I was a zone runner back.
Jak wszyscy o tym marzyliśmy. Dobrze. Zobaczymy, jak nam pójdzie atak, obrona nam poszła całkiem nieźle.
Incoming transmission. An important G D I administration building is located to the north.
Wow.
Destroy it to provoke a response of G D I forces in this region.
Mamy tu jakieś Tyberium? No niespecjalne.
New bonus objective.
You can trust me.
New bonus objective.
Yes.
Intelligence data updated.
Najpierw pójdziemy po tej iglicy, mi się wydaje.
Enemy units sighted. Enemy base sighted. Intelligence data updated.
Dobra, zrobimy sobie tych kilku.
Training.
I tych kilku, dobra.
I'm listening.
Unit under attack.
May I assist you? We must get to work.
Dobra, chodźmy po to. O, tu mamy iglicę Tyberium.
On hold.
Weźmy dwóch.
The Brotherhood has entrusted.
Unit lost. Building captured. Unit under attack.
Dobra, chodźcie tu. Moje motorki. Dobra, rozwalcie tych jeszcze. I rozwalcie te koszary. A ja się będę spokojnie tu przygotowywał do,
May I assist you? I'm listening.
do bitwy.
Okay. I can help. The Brotherhood has entrusted me. We can use one of those.
Rozwaliliśmy to?
Building captured.
Dobra.
Unit under attack. Bonus objective complete. Intelligence data updated.
Potrzebny nam hajs.
Training.
Dobra, tu tam za wielu ich nie ma. A ja sobie na spokojnie przygotuję armię w tym czasie. Wy zajedźcie, żeby się naprawić.
No, on sobie tu powinien spokojnie do, do, dobiec. Bez większych problemów, bo nam się mapa jeszcze powiększy, więc... Dobra. Motocykle są strasznie fajne, kurde. Podoba mi się ta jednostka. Zajmiemy to, dostaniemy trochę hajsu.
Building captured. Bonus objective complete.
Dobra. Dobra, rozwalić ich.
Unit under attack.
Dobra, rozwalcie to. Mega są fajne. Dobra, zaraz nas...
Objective complete.
Nam tu przylezą.
Incoming transmission. The White House is held by a few G D I production structures.
Okej.
Destroy them and surrounding G D I forces to capture the White House in the name of Nod.
A jasne, nie ma problemu. No, zrobimy e, po prostu masówkę.
We've got the rockets. Keep an eye out. We've got the rockets.
Dawać. Te, są, te motory są zajebiste.
Fuel upload.
Heads up, Commander. The G D I response team's coming fast. They'll be using V thirty-fives for an aerial assault, so I'd get some serious anti-air ready if I were you.
Commander, reinforcements approach from the southwest. Unit lost. New bonus objective. Your attack bikes and missile squads should be able to take out the Ox transports. Position them near where the reinforcements will be coming from.
Te rozwalone sobie naprawimy. Hopla. No, powinniśmy dać radę.
Unit under attack.
Boom.
Unit promoted. Commander, reinforcements approach from the southeast.
Uwielbiam te jednostki, są mega zajebiste.
Unit under attack. Unit lost.
No dobra. Oni będą sobie mnie atakować. Dawać moje piękne. Uhu.
Unit promoted.
A reinforcement approaches from the west. Unit under attack.
Bawimy się w podjazdówę trochę.
Training.
Dobra, trochę straciłem tych jednostek, ale to nic.
Unit promoted.
A teraz zajmiemy się samolotami G D I, które zaraz tu podlecą.
Unit under attack.
Won. Strasznie mi to samo przypomina to te motocykle z Warhammera. trzydzieści tysięcy. Tak odrobinkę.
Bonus objective complete. Commander, a reinforcement approaches from the east. Unit under attack. Unit lost.
Dobra, zabieramy to wszystko. I masakrujemy ich od razu.
Unit under attack.
Rozwalcie to.
Unit under attack. Unit lost.
Dobra, musimy się wycofać. Trochę skiepścili. Bo oni potrzebują tu wsparcia. Trochę spierdzieliłem, za bardzo greedy poleciałem. Myślałem, że te... Jak rozwalę te... Aha, bo tu są jeszcze elektrownie, dobra, okej.
Unit promoted. Unit under attack.
Cofnijmy się. No te samo, te samoloty tu mi samo...
A reinforcement approaches from the north.
Skąd niby? Nie wiem. Gdzieś z północy, dobra, zrobimy to troszkę inaczej. Podejdziemy tu. Gówno niech się produkuje w zastraszających ilościach, bo będę po prostu tym na razie grał, bo to jest spoko, to jakiś cywil. Cześć panie cywil, rozwalimy.
Unit under attack.
Unit lost.
Dobra, jolo. Pakować wszystko, co macie w to. Prowadzenie tak wojny jest kosztowne strasznie. No coś tam, ktoś tam się uratuje.
Unit under attack.
No jak dobrze pójdzie, to dwa. Okej, dwa. Motocykle się uratowały. Wow. Mamy jakieś upgrade'y w ogóle? Ciekawe. Silos Tyberium. No dobra, trudno. O Jezu, dużo tego. Chociaż zostało nam tylko to do zniszczenia, więc...
Unit promoted. Unit under attack.
Chyba myślę, że tyle ich wystarczy. Dawaj, dawaj. Chłopaki, dajecie radę. Dacie radę to skończyć. Objechalibyśmy ich odrobinę.
Unit lost. Unit under attack.
Dobra, udało się.
Objective complete.
Easy. Dobra, Biały Dom jest nasz. Zwycięstwo.
The Ox transports arrives from the south.
Okej, bardzo łatwa misja. Znaczy łatwa. Taka dosyć przyjemna. Ale póki co są tylko zadania wywrotowe, więc yy, w ogóle straciłem więcej jednostek niż zniszczyłem. Yy, dalej, dalej. I jeszcze ponownie przed nami filmik. Tak obstawiam. Zaraz go sobie obejrzycie, jeżeli taki będzie. A nie, nie będzie. Okej, ja się z wami żegnam bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Command Conquer Wojna o Tyberium. Cześć!